Dobra, jako że ja nie grałem w Elden Ringa Shadows of the Earth 3, to ty teraz się wygadaj.
No, to tak. To nawiązując do początku podcaścika, to teraz będzie. Jak mieliście mnie dość, to <clears throat> możecie już wyłączyć, bo teraz będę napierdalał, nie?
Ja gram w Diablo. <laughs>
To tak, pograłem na razie w bardzo, bardzo początkowym etapie jestem. Jeszcze nie pokonałem tego pierwszego bossa, którym jest ten tańczący smok, tańczący lew, przepraszam. Także na razie mi jeszcze kopię po dupie. Mam zebrane tam chyba tylko dwa te krzyże Miquelli, także jest okrutny wpierdol i no muszę troszkę polatać po mapie, poszukać tych więcej krzyżów, żeby podboostować postać.
Krzyże, kurwa.
Te takie patek prosto i patek w poprzek. No.
<laughs>
<laughs> W każdym razie to są takie dość świeże wrażenia. Nie wypowiadam się na temat całości jeszcze. Na pewno gdzieś tam się jeszcze będę wam uzewnętrzniał, co myślę na bieżąco, jak będę w ramach postępów w grze, ale póki co jestem strasznie, strasznie zadowolony. Z minusów na pewno, może zacznę od minusów. Z minusów jest to, że optymalizacja na PlayStation 5 jest momentami naprawdę dość słaba. O ile to są jakieś tam doczytujące się tekstury, czy tam, <clears throat> może nie tekstury, doczytujące się na przykład jakieś tam kłosy trawy, albo jakieś tam drzewa, korony drzew. I wiesz, biegniesz, biegniesz na tym koniu i nagle ci się robi ściana, nie? Bo na przykład, nie wiem, doczytały się tekstury tych traw, albo doczytały się korony drzew i nagle się pojawiają, tak wiesz. No, wygląda to słabo, ale nie wpływa powiedzmy na mechaniczną stronę gry, także tam okej, czepiam się, ale lubię się czepiać takich pierdółek, nie? Ale na przykład to, co już nie jest drobnostką, to to, że w czasie walki z niektórymi bossami, albo nawet w niektórych lokacjach po prostu sobie biegniesz przez jakieś tam pola, wygląda to wszystko pięknie, to tak, ale jest ewidentnie źle zoptymalizowane. Coś jest nie tak w tym DLC-ku pod względem optymalizacji, bo są widoczne dropy. I to nie są takie, wiesz, ja gram na 60 FPS-ach i to nie są takie dropy o 5, tam 10 klatek, to są dropy takie na przykład do 15-20 momentami i potem one wracają dalej, nic się nie dzieje, po prostu leci dalej, nie? Dalej 60 klatek i znowu takie drobne przyciachy. O ile to jest w czasie biegania gdzieś tam po mapie, to nie jest to wielki problem, ale w czasie walki, czy tam walki z potworami, czy z bossami, zdarzają się takie dropy i to mocno wytrąca z rytmu i bardzo utrudnia rolowanie, także liczę na to, że to będzie dość szybko spatchowane, bo póki co mocno to utrudnia, mocno wybija tak jakby z tego wrażenia uczciwości walki, bo walczy ze sprzętem, nie? Ale jeżeli nie dropi, to wtedy jest całkiem spoko. Póki co dodatek jest bardzo, bardzo ciężki. Naprawdę są fragmenty, w których składacie jak ostatnią szmatę.
No, chyba właśnie zaczyna napierdalać. Że składać jak ostatnią szmatę jakiś tam zwykły pachoł, który chodzi gdzieś tam z mieczem i z pochodnią przy drodze po prostu sobie stoi. No i łamie cię jak, wiesz, w pół, jak patyczek z lodów, nie? I wiem, że jest ten osobny system skalowania, który... Bo teraz tak, wchodząc do dodatku zaleca się mieć około poziom 150 i w tym momencie tak jakby zdobywa się wewnątrz tego świata, tej krainy dodatkowej, zdobywa się zdobywa się takie miejsca, które nazywa się Krzyż Miquelli. I ten Krzyż Miquelli, on tam daje takie nasiona i te nasiona możemy wykorzystać, żeby zboostować tak jakby pasywnie swoje obrażenia zadawane i zmniejszyć swoje obrażenia otrzymywane. Każde takie nasionko tam zmniejsza nam chyba z tego co kojarzę około 5% te obrażenia. Więc jeżeli są jakieś problemy z danym bossem, to możemy sobie po prostu nazbierać tych ziarenek gdzieś tam w okolicy, wyfarmić to i wtedy nasza postać będzie silniejsza, będzie bardziej wytrzymała i nam pójdzie łatwiej z tym bossem. Tyle w teorii, nie? No w praktyce te nasionka są dość dobrze poukrywane i trzeba się... Na razie się staram szukać ich samodzielnie, raczej jakichś poradników póki co nie chcę używać. Chcę zobaczyć, jak dużo mi z nich uda się znaleźć samodzielnie. Ale potem będzie prawdopodobnie potrzebny jakiś poradnik, bo są naprawdę mocno pochowane. No i nie jestem w stanie ocenić, czy mi się na razie to podoba, czy nie. Jest to coś innego niż podstawka. Wymusza to na tobie eksplorację mapy. Nie ma tak, że jesteś... Oczywiście możesz bić głową w ścianę i jakiegoś tam bossa klepać, wiesz, na przykład przez 20 godzin, aż ci się uda bez żadnego tego nasionka. Możesz to zrobić. No ale ja nigdy nie byłem takim graczem, który lubił się rozbijać jakąś tam przeszkodę na 30 godzin. Także jeżeli będę miał jakiś bardzo duży problem, to po prostu pójdę sobie na farmię te nasionka. Zrobię to z ułatwieniem i za drugim, trzecim, 15 razem, jak będę przechodził tą grę, to po prostu będę robił sobie coraz trudniejsze wyzwania, nie? Na tej zasadzie.
Mhm.
Także póki co strefa audiowizualna, rewelacja. Te wszystkie widoki, one są takie wszystkie sprane, smutne, depresyjne, jest mega ciężki. Tak jak samo Pogrobno na przykład i ogólnie wszystkie, całe ziemię pomiędzy w podstawowej wersji gry były dość ponure. To zdarzało się jakieś właśnie takie na przykład właśnie ten Pogrobno, gdzie były takie zielone, sielankowe, takie całkiem ładne kolorki były tam używane. To póki co w tym Shadow of Erdtree jest wszystko burę, szare, martwe, spalone, jest no totalnie depresyjnie i uwielbiam taki klimat. To jest tak pięknie brzydkie, jak tylko może być pięknie brzydka jakaś kraina. To jest bardzo specyficzny właśnie ten styl. Strasznie mi się kojarzy z Dark Soulsem 3. Jeżeli komuś się podobał ten kierunek artystyczny z Dark Soulsów 3, jest tutaj mega, mega, mega podobnie. Te budowle wewnątrz, jakieś tam, nie wiem, jakieś biblioteki, jakieś tam zamki, ruiny, jakieś tam, no tego typu budowle właśnie są tak podobne do tych z Dark Soulsów 3. Dla mnie rewelka, ja uwielbiam Dark Soulsy 3. I No jest przepiękna. Audiowizualnie jest gra przepiękna. Tak jak podstawka mi się bardzo, bardzo podobała, to dodatek jest jeszcze ładniejszy niż była podstawka, nie? Co do poziomu trudności jest zdecydowanie wyżej niż podstawka, przynajmniej póki co, nie wiem jak później, póki co jest naprawdę mocno, mocno utrudniony. Ja też co prawda jestem 20 poziomów niedoekspiony, także lecę troszkę tak na pałę, bo jestem 20 poziomów poniżej tego sugerowanego, ja tam mam około 131, drugiego, coś takiego. Także póki co dostaję okrutny wpierdol od czegokolwiek, co się rusza. Jak się nie rusza, to też, bo grawitacja niestety też jest straszną suką. Ale bardzo mi się podoba. Jestem naprawdę zachwycony. Już sobie jedną fajną broń zabrałem, którą jestem pewny, że będę przez dłuższy czas biegał. Jest nowy tryb, nowa kategoria broni. Jest dużo w ogóle kategorii, chyba 9-10 kategorii broni jest dodanych. Jedną z nich są wielkie katany. Były po prostu zwykłe katany, ale teraz jest takie, były swords i great swords. No to teraz jest osobna kategoria, właśnie tak były katany, teraz są great katany, nie? I o Boziu miętowy,
<laughs>
jak to pysznie napierdala. To jest tak, jakbyś miał wielką katanę, ale taką wielką, ciężką.
Walka jest mięsista.
Tak, no. <laughs> Pozdrowienie dla kiszaczka. I wiesz, i ta katana jest taka wielka, czuć, że te pierdolnięcie ma taki impet, nie? Że to jest wielki kawał żelaza. Od razu czuć, ale jednocześnie to nie jest taki, wiesz, wielki, ciężki kloc, taka płyta metalowa, którą miało się na przykład w niektórych Soulsach. Albo zresztą w Eldenie też jest taki Great Sword, jeden, który się nazywa, znaczy ludzie go nazywają ten Berserk Sword. Także on ma taką większą finezję, ma przeliczniki na zręczność i no mega duży poise damage zadaje. Oprócz tego nakłada bleeda. Strasznie mi się ta broń podoba. Jeszcze nie wiem, jaki Ash of War na niego będę nakładał, ale jestem pewny, że dłuższą chwilę będę sobie z tą kataną właśnie biegał, bo jest zarąbisty feeling walki. Jest taki, ma bardzo duży zasięg, ma bardzo duży poise damage, potrafi mocno pierdolnąć, dodaje bleeda, więc ma kupę zalet. Co prawda jest strasznie wolna. W porównaniu ze zwykłymi katanami jest naprawdę bardzo wolna. Ale właśnie to bym chciał jakoś tam sobie uzupełnić, skontorować, tak jakby w buildzie jakimś szybszym, lekko dystansowym atakiem właśnie na podstawie tych Ash of War'ów, nie? I no jestem strasznie zajarany, na pewno będę cały, znaczy cały, każdą następną wolną chwilę będę sobie pykał w Shadow of Erdtree, bo dodatek się zapowiada naprawdę super i nie mogę się doczekać, aż spotkam między innymi Mesmera. No już nie powiem, że sobie nie spoilerowałem, bo już widziałem, jak wyglądają walki z Mesmerem <laughs> i wyglądają przejebanie. I jestem ciekawy, czy do końca roku skończę ten dodatek, bo wygląda na przejebiście ciężki, nie?
I tak jak zazwyczaj jak oglądasz Soulsy z boku, no mówisz, spoko, nie? Że tu zrobił zły unik, albo tutaj coś tam, albo jak się patrzy z boku, te gry są bardzo proste. Ale w momencie, kiedy sam grasz, one zaczynają się robić trudniejsze. I w tym momencie, jak oglądałem gameplaye za Shadow of Erdtree, to w momencie, jak się oglądało te gameplaye, ja już na to patrzę i mówię, o kurwa, nie, <laughs> to nie jest, to tu będzie gnój, to będzie straszne do przejścia. I jak już w momencie, w którym oglądasz tą grę i mówisz, i wiesz, że już jest, że będzie przejebane, to faktycznie będzie przejebane jeszcze przynajmniej dwa razy tak bardzo, jak ci się wydaje, nie? Nie mogę się doczekać, aż mnie gra jeszcze bardziej zgnoi i no jestem ciekawy, co tam jest dalej, nie? Póki co zarąbiste. Ty jakieś gameplaye oglądałeś cokolwiek?
No, oglądałem, jak Kiszek gra, ale totalnie mnie odrzuca Elden. Jednak ci bossowie są tak bardzo no, za trudni dla mnie, powiem wprost. Nie mam ochoty się z tym napierdalać.
Może masz takie wrażenie dlatego, że sobie przeszedłeś pierwszego Soulsa w Havlu i cię troszkę rozleniwił, nie? Jakby sobie przyszedł na przykład teraz zrobił sobie challenge, zagrał jeszcze raz w Soulsy pierwsze, ale bez Havla. I ubierz sobie normalną zbroję albo w ogóle bez zbroi biegaj. Sugerowane podejście też bez tarczy, czy tam okazjonalna tarcza na przykład na psy, bo psów strasznie nie lubię w Soulsach grać bez tarczy. I to większość graczy ci poleci, żeby raczej psiarzy tarczować. Także zagraj sobie w pierwsze Soulsiki, tym razem właśnie bez Havla, bez jakiejś tam broni, na przykład, nie wiem, no broń tam wielka pała to nie jest wielki problem, jeżeli nie masz właśnie Havla, nie? Bo ty będziesz się musiał nauczyć openingów, będziesz się musiał nauczyć, że tradowanie jest nieopłacalne i granie bez Havla wymusi na tobie całkiem inny styl gry. I wtedy zobaczysz, czy byłbyś w stanie to skończyć. Jak byłbyś w stanie to skończyć, to znaczy, że inne gry też jesteś w stanie skończyć, nie?
No jestem w stanie, ale no, nie mam ochoty po prostu w tej chwili.
Jest.
Może kiedyś do Eldena wrócę, no ale w tej chwili nie.
No. Jak chcesz bardzo liniowe podejście do Soulsów, piękne wizualnie, ale bardzo liniowe podejście i skupić się głównie na bossach, to moim zdaniem Dark Souls 3 ci się spodobają, bo one są strasznie liniowe. One mają tam, nie wiem, mają kilka wyborów, powiedzmy w pewnym momencie, czy pójdziesz tu, czy tu, ale generalnie już korytarzowo od bossa do bossa. Bardzo ciężko się zgubić i raz, że po pierwsze Dark Souls 3 stoją przede wszystkim bossami. Design tych bossów, muzyka tych bossów, lokacje w których klepie się z bossami są niesamowite. To jest no, szczyt osiągnięcia artystycznego moim zdaniem tego From Software. Jeżeli lubisz bić się po prostu z bossami, to Dark Souls 3 ci się bardzo spodobają, bo ten etap, powiedzmy, przechodzenia przez mapki jest bardzo liniowy i dosłownie da się przebiec, no nie wiem, 70-80% tego całego etapu, nie?
Mm.
I biegniesz od bossa do bossa, możesz sobie, jeżeli wiesz gdzie, to po prostu biegniesz po jakiś tam kamyk do ulepszenia i spierdalasz dalej. Nie jest tak otwarte, nie jest tak idź w dowolnym miejscu i coś zrobisz jak powiedzmy Dark Souls 1 czy tam 2. Trójeczka jest bardzo liniowa, ale no to ma swój urok, nie? Nie nazwałbym tego, czy to jest gorsze, czy lepsze. To jest po prostu jakieś tam ma swój urok i albo to lubisz, albo tego nie lubisz, nie?
Mm.
Więc trójeczkę bym ci polecił. A jestem pewny, że na Instant Gamingu będzie w jakiejś dobrej cenie.
No, na pewno będę dalej szedł z Soulsami, ale nie w stronę Eldena.
<laughs> Okej. Tak gwoli, no, żeby ci od razu podpowiedzieć, to trójeczka Dark Soulsów jest za 83 zł na tym, na Instant Gamingu.
No, ostatnio kupowałem Terrarię, nie mam kasy. <laughs>
<laughs> Tylko że polecam kupić sobie z tym, z Deluxe Edition ze Season Passem, bo dodatki są rewelacyjne.
Mm. Mm.
Nie ma chyba lepszych dodatków niż Dark Souls 3.
Mm.
<clears throat> Dobra, co? Ja się już wyspowiadałem. Nie myślę, że to był koniec, nie? Ja za tydzień do tego tematu wrócę. <laughs> Także ja jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa, ale możemy póki co lecieć dalej.
Mm.